Cześć i witam was bardzo serdecznie z tej strony Goldstriker i dzisiaj mam dla was Free for All na mapie Overlord. Także Free for All jest to game mode, gdzie wszyscy na wszystkich, nie mam tutaj osób z drużyny, jestem tylko ja na siedmiu graczy innych, jest wszyscy na wszystkich, nie ma tutaj teammateów, kompletnie kolegów z drużyny nie mam, jestem sam zdany na siebie. Jest to game mode, gdzie naprawdę trzeba uważać i się bardziej skupiać, ponieważ tutaj jest bardzo dużo takich miejsc odrodzenia, gdzie łatwo dostać gdzieś w plecy, także naprawdę trzeba uważać na tym Free for Allu, gdzie się biega.
Free for all. Time to work, soldiers.
Nie można biegać po całej mapie po prostu od tak, dla zabawy, tylko trzeba się trzymać najlepiej jednego terenu mapy, żeby nie dostać kulki. Także naprawdę Free for All to jest taki game mode, gdzie trzeba się bardzo skupić i nie biegać po całej mapie, jak to się robi na Team Deathmatchu. Pięknie zabity. Używam Mavericka, także broni z nowego DLC. Macie klasę w deskrypcji poniżej. I jak widzicie, ja się trzymam takiego bardziej tutaj terenu i naprawdę uważam, powoli chodzę. Patrzę cały czas, czy mam plecy, ale nie mam, na szczęście nie mam. Nie wiem skąd. Nie wiem, skąd to do mnie strzela.
Sat Com ready.
Zabity. Ścigał mnie. Dobra, i kluczowa sprawa.
SATCOM uplink enabled.
Miejcie satcoma na free fallu. Także na free for allu zawsze miejcie satcoma. Jest to kluczowe, naprawdę, naprawdę kluczowa sprawa. Free for all musi być. Znaczy musi być satcom, bo jak widzicie tutaj na minimapie jest tutaj kampi. Widzicie? Dzięki satcomowi wiem o tym. Na przykład wiem, że tutaj kampi, na dachu. Gdzieś tu siedzi. Na pewno tu gdzieś jest, no. Okej, przemieszczę się.
Guard dog ready.
Mam psa. Pięknie, zabiłem tego. Także wybaczcie, że to jest bardziej taki cichy gameplay z komentarzem, ale naprawdę się skupiam, ponieważ jest to free for all i <laughs> naprawdę wrogowie z każdej strony tu idą. Jest tu. Nie, padłem. Dobra, trudno, zdarza się. 6 na 1, nie jest źle. I będę nasłuchiwał teraz graczy, kroków wroga. Także jak widzicie, to jest game mode, gdzie naprawdę wszyscy na wszystkich i nie ma tutaj nikogo, żeby mi pomógł plecy osłaniać. Jedynie co mam swojego najlepszego przyjaciela, wilka, psa.
Także 7 killi mam.
Guard dog killed in action.
Który się poświęcił dla mnie.
SATCOM ready.
Dzięki bardzo wielkie, mój wilku kochany. Poświęciłeś się dla mnie, nie na darmo. Ponieważ zabiłem już tego i cię pomściłem.
SATCOM uplink enabled.
Także znowu używam Satcoma. No Maverick na dystans, szczerze wam przyznam, że taki sobie. Fatalny nawet na dystans bym powiedział. I damage trochę jest niski. Tu gdzieś jest wróg. Ścigam tego wroga. Idę, idę za nim, idę za nim. Jest tutaj, z prawej strony.
Guard dog ready.
Zabiłem, ale to było szczęście ogromne. Jest tutaj, z lewej strony. Naprawdę muszę się skupiać, bo to jest taki game mode, gdzie ja raczej nie za dużo, no właśnie, bo nie słyszę nic. Także dwa devsy wygrywam free for alla, bo mam 10 punktów, czyli 10 killi, bo każdy kill to jest punkt. No Maverick może być jeszcze na ten dystans. Nie jest to świetna broń na dystans, ale nawet się spisuje. Mogłoby być znacznie gorzej. Dobra, 11 na 2 <laughs> i jedziemy dalej z tym gameplayem. Tam jest wróg. Widzicie? Tam. Dokładnie.
SATCOM ready.
Dziwne jest to, że w Mavericku raz jest odrzut duży na dystans, a raz jest taki dość mały. Także tego tak naprawdę nie rozumiem z Maverickiem. W jednej sytuacji jest tak, że Maverickiem biję, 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 strzelam, strzelam, strzelam i on ma ogromny odrzut na dystans, a raz jest tak, że po prostu praktycznie nic nie ma odrzutu. Zero. Wiedziałem, wiedziałem, że jest na tyle. Zabij go, piesku, zabij go, piesku.
Guard dog KIA.
Nie, zabili mi psa. Dobra, jedę tutaj do tego budynku. I bronię swojego terenu.
SATCOM ready.
Piękny nóż, ale dostał. Podniosę sobie broń, żeby już amunicji nie tracić. Żeby jak amunicję stracę, to żebym mógł. Ale a kuku, papa, headshotcik soczysty był.
Chodźcie wrogowie, chodźcie wrogowie do mnie, czekam na was. Satcom, używam Satcoma.
SATCOM uplink enabled.
Kluczowa sprawa, zawsze używajcie Satcoma na Free for Allu. Wiecie wtedy, gdzie są wrogowie. Tu był gdzieś biegał ten wróg. No i widzicie, teraz był odrzut na przykład trochę większy.
Guard dog ready.
Także Maverick to w sumie taka jeszcze broń do wyczucia przeze mnie. Znowu nóż, pięknie, dziękuję bardzo. Papa, kolego. Mam psa. O Jezu, ale się rzucił na niego, akurat przywołam psa i był wróg.
Super Hind ready for deployment.
Pięknie, helikopterek mamy. Gdzieś się tu w krzakach schowam.
Friendly Hind incoming.
I go odpalę, super. Zmienię chyba pozycję, bo już mam dość tutaj biegania. Gdzie mi tu kampisz? Jeszcze tu jakiś kamper, jeszcze jakiś kamper, dawajcie kamperzy do mnie. Tu jest, w środku tego hangaru.
We're winning this fight.
Ale się rzucił wilk na niego! Co on mu zrobił? Wszystkie flaki wypruł. Nie no, super sprawa ten wilk. Jest to Call of Duty Dogs, nie Ghosts, tylko Dogs, bo to raczej ja tak nazywam. Tyle jest tych psów tutaj, one są takie mocne, że to Call of Duty się nazywa Call of Duty Dogs, nie Ghosts. Gdzieś tu jesteś kamperze? Nie, nie macie kamperu. Myślałem, że jakiś kamper znowu będzie. Jest tam, w tamtym budynku. Nie wiem, jak mam do niego podejść. Wydaje mi się, że z tej strony mogę. Nie, już zabiłem go. Z tej strony mogłem go właściwie zabić.
SATCOM ready.
O, amunicja się skończyła, super. Zaraz wygram ten mecz, bo zabrakło mi tylko...
SATCOM uplink enabled.
Brakuje mi 3 killi do wygranej. Tam jest wróg. Może tam przyjdzie. Mam nadzieję, że stamtąd przyjdzie. Nie. Dobra, ja idę po niego. Nie będę siedział, tylko ja idę po niego. Aha, już wiem, gdzie on poszedł. Tam jest gdzieś daleko. Tam, tam. Tam, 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 tam. Super.
Guard dog ready.
Wow, ale fart.
Care package waiting for your mark.
Mam care package i kolejnego psa. Naprawdę to było fartowne, że nikt mnie tutaj nie zabił tak naprawdę. Mam care package i będę bronił teraz tego care package'u. No chyba że dostanę killa ostatniego.
IMS ready for deployment.
No i mam IMS-a. Spróbuję może dostać tego killa z IMS-a. Albo z noża. Z noża pojedziemy go. Pięknie, dziękuję bardzo. 30 na 3, na 13 killstreaku byłem, czyli miałem 13 killi bez deathsów. Bardzo mi się podobał ten gameplay, mapa Overlord, fantastyczna. Fajny ostatni killcam chciałem specjalnie z nożem i jak widzicie, pięknie nóż w niego wszedł, jak w masło. Także mam nadzieję, że wam się gameplay podobał. Free for all jest to niestety game mode, gdzie musiałem się trzymać bardziej jakiegoś specyficznego budynku lub miejsca, żeby nie być zabitym, ponieważ jest to naprawdę trudny game mode i wymaga dużego skupienia. Także mam nadzieję, że wam się podobał ten game mode i gameplay, także lajkujcie filmik, subskrybujcie kanał i dajcie mi znać w komentarzach. Cześć i trzymajcie się, na razie.